To może ja powiem teraz, że jest siódma dziesięć, to jest dziesięć minut, a nie godzin. Oczywiście po godzinie siódmej, bo się rozpędziłem po wiadomościach. Proszę Państwa, czas na rozmowę polityczną.
Jeszcze rano, jeszcze rano, tak. Krzysztof Szczucki jest naszym gościem.
Doktor Krzysztof Szczucki, poseł Prawa i Sprawiedliwości, prawnik, autor ostatnio wydanej książki Tyrania praworządności o potrzebie nowej konstytucji. O tym, czy jest taka potrzeba, też porozmawiamy, ale zaczniemy pewnie od czegoś innego. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie o poranku.
No właśnie, taka gorąca wiadomość, w zasadzie nadal gorąca, jeszcze gorąca, to wczorajsze przesłuchanie byłego ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobry przed komisją sejmową, jak on twierdzi, przez cały czas nielegalnie funkcjonującą. To zgromadzenie posłów go przesłuchało.
No właśnie, co prawda pan minister powiedział, że komisja jest nielegalna, mimo to poświęcił jej kilkanaście długich godzin. Nie wiem, czy ktokolwiek poza dziennikarzami, jakimiś pasjonatami polityki to oglądał, no ale rozumiem, że pan poseł musiał jednak jakoś śledzić, jakie wrażenia.
Śledziłem oczywiście, chociaż przyznaję Państwu uczciwie, że <laughs> nie obejrzałem całości, bo jednak trzeba wykonywać też swoją pracę, nie tylko, nie tylko oglądać to, co się, to, co się dzieje w kraju. To prawda, że ta komisja jest nielegalna. Ona została określona przez, czy uchwała, która ją powołała, została określona przez Trybunał Konstytucyjny jako niezgodna z konstytucją i w zasadzie niewiele wysiłku mogłaby większość parlamentarna uczynić, żeby to naprawić, żeby tę uchwałę zmienić, no ale oni brną konsekwentnie w tą bezpodstawną tezę, że Trybunał Konstytucyjny nie istnieje i przez to utrzymują w istnieniu komisję śledczą właśnie, która została powołana na podstawie uchwały niezgodnej z konstytucją. Ale to, to nie jest jedyny problem. Drugi problem jest taki, że no, ta komisja ewidentnie ma odsuwać, odciągać uwagę od innych problemów, problemów, które ma ten rząd, ma ta koalicja. Widać gołym okiem, że, że ona się rozlatuje. W studiach telewizyjnych nawet jej członkowie, uczestnicy się kłócą, a co dopiero musi dziać się na zapleczu. No i ta komisja śledcza, właśnie takie kilkugodzinne czy wielogodzinne przesłuchanie pana ministra Ziobry. Pamiętajmy, że cierpiącego też na poważną chorobę, to nie jest bez znaczenia, ma, ma odciągać uwagę właśnie od tych niepowodzeń licznych rządu.
Mhm.
W sytuacji, kiedy takie sprawy, jeżeli nawet są jakieś wątpliwości co do chociażby Pegasusa, czy tych systemów inwigilacyjnych, to powinna nimi się zajmować prokuratura i sądy, a nie komisja śledcza i to jeszcze w takim nieudolnym wydaniu, w tym składzie, który jest oddelegowany przez koalicję trzynastego grudnia.
Mhm. Mhm. Panie pośle, ale to nie jest tylko działanie komisji, prawda? Bo tutaj mówimy o czymś więcej. Tu mówimy o takim poważnym pokazaniu siły państwa, no bo funkcjonariusz policji, który wkracza na schodach, po schodach do samolotu i właśnie przed już drzwiami tegoż samolotu dokonuje zatrzymania Zbigniewa Ziobry. To to jest no, taki spektakl. Tu mówiliśmy w kuluarach, że chyba trzeba by krytyka teatralnego zaprosić, żeby to wszystko skomentować. No ale to jest pokaz siły, prawda? Policja w miejscach, w których on mógłby się pojawić, nawet pod telewizją Republika, ale także pod jego domem, świecenie światłami. No to, to jest taki pokaz, który służyć ma. No właśnie, czemu on ma służyć i z czym się zderzył, jeżeli spojrzymy jeszcze raz na zeznania przed komisją? Znaczy swobodną wypowiedź, a potem odpowiedzi na pytania przed komisją, bo tak prostował Zbigniew Ziobro.
Tu, tu w założeniu to ma... Tak. W założeniu, pani redaktor, rzeczywiście to ma być pokaz siły, natomiast wychodzi z tego jakaś tragifarsa, tragikomedia. To znaczy, przypominam, że mamy do czynienia z jednym człowiekiem, oczywiście byłym ministrem sprawiedliwości, prokuratorem generalnym, ale jednym człowiekiem, który jakoś specjalnie nie ukrywa przecież tego, gdzie przebywa. On nawet to komunikuje publicznie. A to jest tragifarsa już wielomiesięczna, bo przecież to jest taka druga próba. Kiedyś też pana ministra, zdaje się, u państwa w redakcji telewizyjnej, prawda, w Republice zatrzymywano po to, żeby go dowieść.
Tak jest.
Też nie ukrywał, gdzie jest, nawet
No, zatrzymano go nie w redakcji, tylko poza jej terenem, uściślając, ale tak było.
poza. Tak, to prawda.
On był wówczas na antenie.
To prawda, bo redakcja, redakcja Republiki jest bardzo bezpieczna poza, poza redakcją i też go dowożono, tylko wtedy posłowie przed panem ministrem uciekli. No i nie, nie chcieli tego przesłuchania odbyć.
Tak jest.
No, więc to jest taki, taka farsa, która ma właśnie w wielu odcinkach ludzi jakoś angażować. No jeżeli chodzi o same, samo przesłuchanie, to tutaj rzeczywiście no także nie popisali się jakoś inteligencją ani przygotowaniem posłowie. No oni są, mają odgrywać pewną rolę w tym cyrku, co nie idzie w parze w ich mniemaniu z merytorycznym przygotowaniem się. Pan minister Ziobro błyskotliwie odpowiadał na, na, na te pytania, zresztą poświęcił na to dużo czasu. Pokazywał, stawiał zasadniczą tezę, którą myślę warto uwypuklić, że służby państwowe powinny być wyposażone w narzędzia, które pozwalają realizować swoje zadania, powinny być skuteczne. Państwo ma być skuteczne, nie ma być z kartonu, to po pierwsze, a po drugie wszystkie decyzje o używaniu środków tak zwanych inwigilacyjnych, czyli kontroli operacyjno-rozpoznawczej, podejmują ostatecznie sądy w Polsce. No a <laughs> minister sprawiedliwości Ziobro nie kierował sądami, dobrze wiemy, że raczej sędziów miał przeciwko sobie, a to sędziowie wydawali zgody na y, używanie środków operacyjno-rozpoznawczych. No i jakoś nikt dzisiaj nie wzywa na komisję śledczą tych sędziów, tylko rzekomo właśnie tutaj minister sprawiedliwości miał za to odpowiadać. No to jest założenie w istocie błędne.
Mhm.
Panie ministrze, a panie pośle, przepraszam, to jest tak, że oczywiście mamy do czynienia ze spektaklem politycznym, mamy do czynienia też z pewną grą, kto lepiej wypadnie, kto narzuci swoją agendę, swoją narrację, kto przekona obywateli. Zbigniew Ziobro przypomniał na samym początku afery różne związane ze środowiskiem obecnej władzy, między innymi aferę Polnordu, w którą miał być zaangażowany pośrednio bądź bezpośrednio pan poseł mecenas Roman Giertych. Pan Giertych już zapowiedział, że będzie się o to procesował, że to wszystko nieprawda. Czy jesteśmy przed jakąś dużą, kolejną sądową awanturą z Romanem Giertychem w roli głównej?
Dodam, że Zbigniew Ziobro zażądał udostępnienia akt tej sprawy. No właśnie.
Pewnie, pewnie jesteśmy, bo widziałem takie nagrania już w internecie Romana Giertycha, który pana Ziobrę tutaj straszy jakimiś procesami. Proszę Państwa, to, to generalnie dzisiaj rzeczywiście jest trochę też smutne, jeżeli się analizuje politykę z pewnej perspektywy, że ona sprowadza się, używa się takiego nieładnego słowa zaoranie dzisiaj bardzo często i I rzeczywiście po tej komisji śledczej wczorajszej też w internecie toczy się dyskusja, kto kogo zaorał. No, prawda jest taka, że członków tej komisji, no nie trudno z nimi wygrać w, w dyskusji, bo oni tam jakoś błyskotliwi, szczególnie intelektualnie nie są. Pan minister Ziobro miał tutaj konkretne argumenty. Mamy sprawę Polnordu, o której mówi pan redaktor. Mamy sprawę Sławomira Nowaka, ostatnio zresztą też bulwersujące jej rozstrzygnięcie, bo ją umorzono na wstępnym etapie postępowania sądowego. I takich spraw było bardzo, bardzo dużo. No i oczywiście tutaj komisja śledcza próbowała to przemilczeć, próbowała to zagadać, próbowała za wszelką cenę jakoś upolitycznić, prawda, tę sprawę, tak żeby ukryć te, te tematy, w których rzeczywiście, no jeżeli były stosowane środki operacyjne, ja też tego nie wiem, ale zdaje się, że minister Ziobro o tym, o tym wczoraj mówił, no, że one były uzasadnione, tylko dzisiaj te sprawy są chowane gdzieś głęboko pod dywan, y, umarzane, no bo trzeba, prawda, swoim kolegom y, ułatwić życie, a prokuratura jest ewidentnie wykorzystywana w celach y, politycznych, więc y, no, cóż więcej dodać? No, nic, nic konkretnego z tej komisji konstruktywnego nie wynika. Raczej potwierdza się teza o kartonowości państwa w czasach Donalda Tuska.
Panie pośle, bo Zbigniew Ziobro mówił w ten sposób. Owszem, używano tego narzędzia, też przedstawiał genezę jego zakupu, ale używano narzędzia do ścigania przestępstw i, prze, do, i przestępców, tak? Więc jeżeli tam był Roman Giertych i on stwierdził, że afera, afera Polnordu jest na tyle poważna, że określił Romana Giertycha złodziejem, no to rzeczywiście, no to rzeczywiście takie metody operacyjne mogły być prowadzone i powinny być prowadzone i, i Zbigniew Ziobro się od nich nie odżegnuje. Więc tu no właśnie, mowa o aferach typu Polnord, typu Sławomir Nowak jest w kontekście Pegasusa, który no właśnie był narzędziem do ścigania przestępców.
Tak, ja tylko, tylko ubolewam, tu też trzeba uczciwie przyznać, że jednak nie udało się w czasach rządów mojej formacji skutecznie postawić Romana Giertycha przed sądem i skutecznie Sławomira Nowaka w tych różnych sprawach także postawić przed sądem. To rzeczywiście <laughs> pewno, jeżeli można taką łyżkę dziegciu do beczki miodu działania mojej ekipy wlać, no to właśnie żałuję, że tak się nie stało, bo bylibyśmy dzisiaj w innym miejscu, a tak właśnie władzę przyjmując koalicja trzynastego grudnia natychmiast te, te postępowania poumarzała albo podjęła takie działania, żeby one de facto się nie, nie toczyły. I tu też trzeba wyciągnąć wnioski na przyszłość, że jednak no, prokuratura musi działać intensywnie, w sposób oczywiście jak najbardziej niezależny od bieżącej polityki, ale tak, żeby móc mm, tych ludzi, którzy no, mają na sumieniu, wiele na to wskazuje, bardzo, czy są podejrzewani o bardzo poważne czyny, konsekwentnie doprowadzać do, przed, przed wymiar sprawiedliwości do, do skazania.
Ale to postawmy pytanie w takim razie, dlaczego się nie udało? No bo rzeczywiście można powiedzieć dwie pełne kadencje parlamentarne, przez dłuższy czas stabilna większość rządowa, własny prezydent, to no, były idealne warunki i też duże poparcie społeczne, żeby jednak dokonać pewnego przełomu, jeśli chodzi o ten stan, że tak powiem, w stosunku do korupcji w Rzeczpospolitej.
Ja oczywiście pewnej wiedzy nie mam, bo nie znam akt tego postępowania. No, na pewno panowie tutaj, zwłaszcza pamiętamy wszyscy sprawę Romana Giertycha, no robił dużo, żeby się nie udało. I to omdlewanie, i uciekanie. On przecież przebywał we Włoszech przez długi czas. Natomiast wydaje mi się, że, że też nie było dostatecznie dużej determinacji wśród prokuratorów, ale tak jak mówię, nie chcę tutaj przesądzać, bo, bo nie znam, nie znam akt. Wydaje mi się, że można było zrobić więcej, żeby te postępowania skutecznie doprowadzić do, do końca. No i mam nadzieję, że przyjdzie taki czas, kiedy prokuratura uniezależni się. No w tej chwili mamy do czynienia z prokuraturą całkowicie zależną od politycznego ośrodka władzy, od ministra sprawiedliwości, od premiera, no od koalicji trzynastego grudnia, przepraszam. Więc mam, mam nadzieję, że kiedy dojdzie do momentu uniezależnienia prokuratury od tego ośrodka politycznego, najlepiej, żeby ona w ogóle była oddalona od ośrodków politycznych. Ja postuluję mądre, ale jednak oddzielenie prokuratury od Ministerstwa Sprawiedliwości, żeby ona mogła te, te sprawy skutecznie doprowadzić do końca, niezależnie od tego, czy to będzie danemu politykowi się podobało, czy też nie.
Ale to pan jakby tutaj trochę idzie też wbrew tradycji jeszcze sięgającej od prezydenta Lecha Kaczyńskiego, swojego obozu politycznego, gdzie bardzo mocno podkreślano zawsze, że rząd musi dysponować jednak tym narzędziem w postaci no, bezpośredniego jednak wpływu na prokuraturę, w takim sensie, że minister sprawiedliwości jest prokuratorem generalnym. Czy rozumiem, że pan w tej swojej wizji ustrojowej jednak by uznał, że tutaj należałoby dokonać rozdzielenia?
Ja postuluję rozdzielenie, ale jednak zupełnie inne niż to, z którym mieliśmy do czynienia w dwa tysiące dziesiątym roku, bo ta krytyka tamtego rozdzielenia była całkowicie uzasadniona. Bo prokuratura Andrzeja Seremeta, jak ją pamiętamy, to, to prokuratura taka nie, nieudolna, która nie jest decyzyjna, prokuratura, która mimo wszystko jakby stwarza wciąż wrażenie jakiegoś upolitycznienia. To nie było dobre rozdzielenie i ta decyzja, żeby połączyć, była w tamtym kontekście całkowicie zrozumiała. Natomiast no, to, co się dzisiaj dzieje w prokuraturze, no chociażby popieranie, mieszczące się w głowie popieranie e, umorzenia postępowania pana Nowaka na etapie jeszcze przed rozpoznaniem, tak naprawdę przed przeprowadzeniem wniosków dowodowych, pokazuje, że to połączenie się nie sprawdza. I ktoś może powiedzieć, że nie sprawdza się w tej koalicji, no ale instytucje buduje się nie dla konkretnej koalicji, tylko dla państwa, tak żeby one były sprawne w miarę możliwości, niezależnie od układu politycznego. I w tym moim rozdzieleniu ja proponuję to, żeby prokuratora generalnego powoływał, odwoływał prezydent Rzeczypospolitej. To jest w ogóle taki kierunek wzmacniania urzędu prezydenta. On w tej chwili jest nieproporcjonalnie słaby do silnego mandatu wyborczego, którym dysponuje. Nieproporcjonalnie słaby w sensie konstytucyjnym, bo oczywiście prezydenta mamy bardzo silnego, zdeterminowanego, ale, ale kompetencje konstytucyjne są nieadekwatne do silnego mandatu. Jeżeli chodzi o prokuraturę, to właśnie uważam, że ona, będąc oddzieloną od funkcji ministra sprawiedliwości, mogła by być w, w jakimś sensie takim politycznym poprzez akt nominowania prokuratora generalnego właśnie bardziej powiązana z urzędem prezydenckim. Prezydent mimo wszystko, mimo oczywiście tego, że jest organem politycznym, stoi bardziej obok bieżącego sporu partyjnego. Prawda? Jest w, w pewnym dystansie. Jego kadencja też nie pokrywa się z kadencją parlamentu, więc uważam, że to mogłoby być dobre rozwiązanie, dające prokuraturze sprawność, a jednocześnie niezależność od bieżącej polityki partyjnej.
Tak, ale jeżeli, jeżeli mówimy o tych sporach partyjnych w wymiarze sprawiedliwości, to nadal pozostają na stanowisku i odmawiają ustąpienia ze stanowiska rzecznicy dyscyplinarni sędziów sądów powszechnych Piotr Schab, Przemysław Radzik, Michał Lasota, powołani właśnie przez Zbigniewa Ziobrę, oświadczają, nie ugniemy się wobec presji łamania prawa, zapowiadają, że razem z zastępcami pozostają do końca kadencji na swoich stanowiskach.
Tak, bo to jest taka próba uśmiechniętej Polski, tak zwanej oczywiście cudzysłów, i koalicji trzynastego grudnia rządzenia bez zmiany prawa, rządzenia wbrew prawu. Tu nawet pani Wrzosek mówiła z takim zarzutem wobec mojego środowiska politycznego, że my tutaj postulujemy jakąś ustaworządność, że no oni chcą <laughs> rządzić bez ustaw, a my uporczywie domagamy się przestrzegania prawa uchwalonego w ustawach. No i to miałby być zarzut wobec naszego środowiska politycznego, to znaczy komplement. Tak samo rzecznicy dyscyplinarni, oni chcą działać w oparciu o ustawy, mają kadencję, zostali powołani zgodnie z prawem. Nic się tutaj w tym zakresie nie zmieniło. Rządząca większość nie próbuje zmienić ustaw, nie próbuje negocjować z prezydentem w tym zakresie. Waldemar Żurek nie próbuje budować jakiegoś kompromisu, a wydaje mi się, że jeżeli by rzeczywiście zależało mu na sprawnie działającym wymiarze sprawiedliwości, to przestrzeń do kompromisu z prezydentem by była. Oczywiście nie moją rzeczą jest wypowiadać się w imieniu prezydenta, ale oceniam to jako i polityk, i prawnik obserwujący tę tę sytuację. Natomiast Żurkowi chodzi tylko o polityczną zemstę. Chodzi o wyrzucenie z zawodu nie tylko tych rzeczników dyscyplinarnych, nie tylko komisarzy wyborczych, tam też jest wielu sędziów, przecież oni chcą przejąć, prawda, te urzędy komisarzy wyborczych. Można sobie zadać tutaj pytanie, jaki jest tego prawdziwy cel, ale wyrzucenie z zawodu wielu setek, jeżeli nie tysięcy nawet sędziów, którzy ośmielili się przyjąć nominację w ostatnich latach jeszcze od prezydenta Andrzeja Dudy zgodnie z prawem, zgodnie z konstytucją. Chce ich Żurek wyrzucić z zawodu, wprowadzić ogromny chaos, jeszcze większy niż jest teraz, bo już jest chaos w wymiarze sprawiedliwości, wprowadzić anarchię tak naprawdę do wymiaru sprawiedliwości. Tym się to skończy tylko po to, żeby jakąś swoją prywatną vendetę prowadzić wobec mojego środowiska politycznego. No tak nie może wyglądać odpowiedzialność za państwo. Możemy dyskutować o Krajowej Radzie Sądownictwa, czy ma być wybierana tak czy inaczej. Dyskusja jest możliwa, prawda? Natomiast po pierwsze, nie wszystko to, co się nie podoba Żurkowi, jest niezgodne z konstytucją. No, konstytucja to jednak nie jest jego pogląd, tylko konkretny akt prawny. A po drugie, no, trzeba przede wszystkim być odpowiedzialnym za państwo. Wszyscy sędziowie, którzy zostali powołani, są sędziami i to powinien być punkt wyjścia do dyskusji o jakichkolwiek zmianach w wymiarze sprawiedliwości.
To na sam koniec, panie pośle, też w związku z opublikowaną przez pana ostatnio książką o potrzebie nowej konstytucji, prośba o taką syntetyczną odpowiedź. To w takim razie w którą stronę, jak już, że tak powiem, nie będzie pana Żurka na stanowisku, no a ktoś będzie chciał odbudować ustrój Rzeczpospolitej, a nawet być może zgodnie z intencjami prezydenta zmieniać konstytucję. W którą stronę? System prezydencki, twardej takiej władzy skoncentrowanej w jednym centrum, czy reformy tego systemu parlamentarno-gabinetowego, jaki mamy w tej chwili?
Ja, jeżeli chodzi o mój pogląd, to jednoznacznie odpowiadam się za Opowiadam się za wzmocnieniem Urzędu Prezydenta w takim modelu europejskim, francuskim, czyli pozostawiając funkcjonowanie rządu, ale jednak liderem władzy wykonawczej powinien być prezydent z silnymi uprawnieniami także w stosunku do innych władz, z możliwością raz na jakiś czas, tutaj to byłoby limitowane skrócenia kadencji Sejmu, z możliwością wydawania rozporządzeń z mocą ustawy kontrolowanych przez Sejm, później owszem, ale w takich obszarach jak bezpieczeństwo, sprawy wewnętrzne, sprawy zagraniczne i sprawiedliwość, czyli te ważne sektory związane, będąc, które muszą być silne i odpowiednio zabezpieczone na okoliczność kryzysów, zwłaszcza kryzysu wojennego, który przecież nam grozi. Tego nie chcemy, robimy wszystko, żeby to nie nastąpiło, ale im państwo będzie silniejsze, im lider władzy wykonawczej, prezydent będzie miał szersze kompetencje, tym będziemy mieli większą szansę na uniknięcie tego kryzysu i na dobre przygotowanie się na jego ewentualność. Więc w tym kierunku moim zdaniem powinniśmy zmierzać. I powiem, panie redaktorze, tak, że ostatecznie najważniejsze jest to, żebyśmy wybrali, zdecydowali. Nawet jeżeli <laughs> przegrałbym tę dyskusję i zdecydowałaby się większość parlamentarna wzmocnić urząd premiera, to też to będzie lepsze rozwiązanie niż ta sytuacja, z którą mamy do czynienia obecnie, kiedy w tej konstytucji ni pies, ni wydra, nie wiadomo, kto tak naprawdę odpowiada za najważniejsze sektory funkcjonowania państwa.
No tak, tylko tu musi powstać w takiej sytuacji kiedyś jakaś zdecydowana większość konstytucyjna.
Tak, tak.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Pan poseł Krzysztof Szczucki, Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.